Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Kornel Naruszewicz i jestem właścicielem Szkoły Języków Obcych The Best w Kostrzynie oraz w Witnicy. Zatrudniam lektorów, którzy są zarówno polskimi lektorami, jak i lektorami pochodzącymi z krajów obcojęzycznych, na przykład z USA czy też z Włoch. I dzisiaj chciałbym porozmawiać o zaletach dla naszych dzieci wynikających z tego, że pracują właśnie z takimi lektorami, którzy nie mówią po polsku. Jednocześnie chciałbym powiedzieć, że uważam, że polscy lektorzy potrafią wykonać wspaniałą pracę, pracując jako angliści, germaniści. A więc, jakie mamy zalety, jakie zalety czerpią nasze dzieci z pracy z nauczycielami, którzy nie mówią w języku polskim? Po pierwsze, bardzo często rozmawiając z ludźmi na temat tego, jak najlepiej nauczyć się języka obcego, ktoś nam powiedział lub powie, że najlepiej to właściwie wyjechać do obcego kraju i tam być wrzuconym na głęboką wodę i tam rozmawiać z ludźmi w tym języku, bo inaczej byśmy sobie nie poradzili. Czyli jesteśmy zmuszeni tak jakby, będąc wrzuconym w środowisko, w którym nie możemy rozmawiać po polsku. Tak, i to jest prawda. Bardzo często jest to najszybsza metoda nauczenia się języka obcego. I właśnie praca z nauczycielami, którzy nie mówią po polsku w czasie zajęć języka obcego jest taką kopią tej sytuacji, w której bylibyśmy gdzieś tam w obcym kraju. Tak? Także nauczyciele, pracując przez 60 minut z naszymi dziećmi w tym języku, właśnie tworzą nam kopię tej sytuacji, tak jakbyśmy byli w obcym kraju. Kolejną rzeczą, która jest bardzo cenna, to jest to, co dzieje się w sferze emocjonalnej dzieci w momencie, kiedy uda im się porozumieć z nauczycielem nie mówiącym po polsku. Jest to pewnego rodzaju poczucie sukcesu i dzieci rozumieją, że można porozmawiać z kimś, kto w ogóle nie mówi po polsku, a jednocześnie nie udaje, że nie mówi po polsku, właśnie w obcym języku i można wspólnie spędzać czas w ten sposób. Jest to na pewno pewien zastrzyk motywacji dla wielu dzieci, które zauważają, że wow, to rzeczywiście funkcjonuje. Trzecim elementem, bardzo ciekawym, jest to, że zajęcia z nauczycielami obcojęzycznymi, nie mówiącymi po polsku, są bardzo autentyczne w swojej naturze.
Bardzo często mówi się, że na zajęciach języka obcego trzeba stworzyć sytuację komunikacyjną, w której nie mówimy po polsku i w której sytuacja ta jest możliwie autentyczna, możliwie bliska rzeczywistości. I właściwie pracując z nauczycielem, który nie mówi po polsku, przez 60 minut takich zajęć jest to jedna wielka sytuacja autentyczna, w której nikt nic nie musi udawać, a jednocześnie staramy się porozmawiać ze sobą w języku obcym. Czwartym elementem, bardzo ciekawym również, jest to, że i każdy z nas to prędzej czy później w swoim życiu dostrzeże, zauważy, to żeby się dobrze komunikować w języku obcym, nie wystarczy znać słownictwo, nie wystarczy znać gramatykę tego języka, ale bardzo często przydają się strategie komunikowania się. Strategie komunikowania się, czyli pewne czynności, które stosujemy po to, żeby ta komunikacja doszła do skutku w momencie, kiedy na przykład zapomnimy jakiegoś słówka, albo nie wiemy, jak coś powiedzieć, albo po prostu w tym momencie nie jesteśmy w stanie wyrazić swoich intencji. Wtedy dobrze jest uczyć się stosować wyrazów bliskoznacznych, uczyć się opisywać sytuację, o której chcemy powiedzieć, lub też starać się poprawić to, co już powiedzieliśmy, a co widzimy, że nie bardzo funkcjonuje, bo mimika naszego nauczyciela mówi nam, że nie zrozumiał nas, co chcieliśmy powiedzieć, albo w wyniku błędu gramatycznego, albo ponieważ użyliśmy nieodpowiedniego słowa. To są wszystko umiejętności, które nabywamy właśnie pracując z obcojęzycznymi nauczycielami, a one są bardzo, bardzo ważne, bo żeby dobrze komunikować się w języku obcym, nie wystarczy znajomość słownictwa i gramatyki, ale właśnie stosowanie tych strategii również. Piątą zaletą, o której chciałbym porozmawiać, to jest to, że dzieci pracując z nauczycielami z innych krajów, z innych kultur, mówiących w innym języku, nabierają doświadczenia, które jest im bardzo, bardzo potrzebne, bardzo cenne do tego, żeby spokojniej, pewniej siebie spotkać się w przyszłości z kimkolwiek z innego kraju i umieć porozmawiać z tymi ludźmi, umieć się porozumieć.
Te doświadczenia właśnie z dzieciństwa pozwalają dzieciom nabrać pewności siebie i wtedy w przyszłości, kiedy mają rozmawiać z nauczycielami czy z innymi ludźmi z obcych krajów, są w stanie spokojnie sobie z tym poradzić. I ostatnim elementem, ostatnią zaletą, o której chciałbym powiedzieć, prawdopodobnie można ich wymienić jeszcze więcej, ale poprzestajmy na tym, jest to, że dzieci wystawione są na bardzo, bardzo autentyczną wymowę. Oczywiście pracując z nagraniami, ucząc się języka obcego i pracując z nagraniami, uczniowie oczywiście osłuchują się z tą autentyczną wymową, to jest prawda, ale jeżeli nauczyciel jednocześnie w każdej interakcji z uczniem stosuje tą perfekcyjną, naturalną wymowę, bardzo, bardzo to pomaga w tym, żeby dzieci właśnie przyswajały już tą bardzo dobrą wymowę bez żadnego akcentu polskiego, bez błędów też polskich nauczycieli w wymowie, które no, gdzieś tam zawsze są i nie jesteśmy w stanie czasami od nich uciec. Do tego, oprócz tej wymowy, również wyrazy, zwroty, słownictwo, które dzieci wybierają w komunikowaniu się, są bardziej naturalnym wyborem, są bardziej autentycznym wyborem i rzeczywiście takie słownictwo jest używane później w rzeczywistości w tych obcych krajach, bo ono jest również reprezentowane przez naszego nauczyciela, który z tego kraju pochodzi. Więc słownictwo, dobór słownictwa oprócz tej wymowy jest również bardziej naturalny, bardziej autentyczny. Podsumowując, nasze dzieci, pracując z nauczycielami pochodzącymi z obcych krajów, nie mówiącymi po polsku, są wystawione na szereg, szereg dobrych doświadczeń. Po pierwsze, jest to autentyczny, obcojęzyczny kontekst, te zajęcia, w których są. Oczywiście są dzieci z Polski również na tych zajęciach, ale ta interakcja, która zachodzi z nauczycielem, jest taką kopią tego, co by się działo, gdybyśmy byli właśnie w kraju, z którego ten nauczyciel pochodzi. Ponadto jest to świetna możliwość tego, żeby dziecko zauważyło, że jest w stanie porozumieć się z kimś z obcego kraju, więc jest to pewnego rodzaju sukces w komunikowaniu się.
Dalej zajęcia z nauczycielem obcojęzycznym są autentyczne. Dzieci rozwijają również strategie komunikowania się, które są bardzo, bardzo ważne oprócz samej znajomości języka obcego. Nasze dzieci doświadczają obcej kultury i doświadczają rozmowy w języku obcym oraz bardzo mają duże szanse na przyswojenie bardzo ładnej wymowy i doboru odpowiedniego, naturalnego, autentycznego słownictwa w rozwijaniu swojego słownictwa w języku obcym. Także to były zalety pracy z nauczycielem obcojęzycznym nie mówiącym po polsku. Ja jako właściciel szkoły języków obcych The Best w Kostrzynie nad Odrą i w Witnicy serdecznie zapraszam zarówno w Kostrzynie, jak i w Witnicy lokalną społeczność do zajęć w naszej szkole. Serdecznie zapraszam.